Zwroty towaru. Dla większości właścicieli e-commerce to wciąż najbardziej nielubiana część biznesu. Kojarzył się z kosztami, bałaganem w magazynie, mailami od zniecierpliwionych klientów i drukowaniem papierowych formularzy. A gdybym Ci powiedziała, że możesz zautomatyzować ten proces i zdjąć go sobie z głowy w 15 minut i co najważniejsze, nie zapłacić za wdrożenie ani grosza? Cześć! Nazywam się Gabi i w tym filmie opowiem Ci o usłudze Wygodne Zwroty. Wyjaśnię, jak to możliwe, że działamy za darmo i dlaczego nie potrzebujesz do tego informatyka. Rozmawiając ze sklepami, słyszymy ciągle to samo. Nie mam czasu na wdrożenia. Mój programista ma wolny termin dopiero za miesiąc. Boję się grzebać w kodzie sklepu. Całkowicie to rozumiemy. Dlatego Wygodne Zwroty zaprojektowaliśmy tak, by ominąć te bariery. Nasza pierwsza kluczowa zaleta to brak konieczności angażowania IT w wersji standardowej. Nie musisz instalować skomplikowanych wtyczek, które wysypią Twój sklep. Nie musisz znać się na kodowaniu. Proces integracji jest intuicyjny, nie przesadzam, zajmuje około 15 minut. To mniej niż wypicie kawy i odpisanie na kilka maili. Ale wiemy też, że biznesy są różne. Jeśli prowadzisz duży e-commerce, masz własny dział IT i specyficzne wymagania, mamy dla Ciebie wersję Enterprise. Tutaj wchodzimy głębiej. Integrujemy się z Twoim systemem magazynowym czy ERP. Wtedy faktycznie pomoc Twojego działu IT będzie potrzebna, ale w zamian otrzymujesz rozwiązanie uszyte na miarę, w pełni zautomatyzowane pod Twoje procesy logistyczne. Jesteśmy elastyczni, dopasowujemy się do Ciebie, a nie odwrotnie. Przejdźmy teraz do kwestii, która budzi najwięcej emocji i pytań podczas rozmów handlowych. Cena, a właściwie jej brak dla sklepu. Wielu z Was pyta nas wprost, skoro to jest za darmo, gdzie jest haczyk? Czy to scam? Odpowiadam, nie, to nie scam. W biznesie nie ma nic za darmo, dlatego gramy z Wami w otwarte karty. Jak zarabiamy? Wygodne Zwroty zarabiają na marży logistycznej. Wygląda to tak. Twój klient chce zwrócić towar. Wchodzi na stronę, wybiera przewoźnika, opłaca przesyłkę zwrotną. My, jako duży partner logistyczny, mamy wynegocjowane stawki u przewoźników. Różnica między tym, co płaci klient, a naszą stawką hurtową, to jest nasz zarobek. Dzięki temu Ty, jako właściciel sklepu, otrzymujesz profesjonalne narzędzie, hosting usługi i wsparcie techniczne za 0 zł. To układ win-win. Ty masz system, my mamy wolumen przesyłek. Wygodne Zwroty zostały zaprojektowane tak, by móc maksymalnie dopasować je do potrzeb danego e-commerce. Dlatego to Ty wybierasz, kto płaci za przesyłkę. Ty, Twój klient, a może hybrydowo. Pokryjesz część kosztów, a pozostałą kwotę Twój klient. Last but not least, wdrażając Wygodne Zwroty nie podpisujesz żadnej umowy. Możesz włączyć narzędzie bez zbędnych formalności. Co zyskujesz jako właściciel sklepu? Po pierwsze, spokój i czas. Koniec z ręcznym procesowaniem każdego maila o zwrot. Po drugie, profesjonalizm. Twój sklep zyskuje proces na poziomie największych gigantów e-commerce, bez ponoszenia kosztów. Po trzecie, czystą oszczędność. Nie zamrażasz budżetu na wdrożenia IT ani abonamenty.